Hej, hej, hej! Dzisiaj mam dla Was recenzję dosyć mocnej i strasznej książki. Jest to dziewięćdziesiąt dziewięć ofiar Tytusa Mayera, pana Marcela Mossa z premierą dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego i pozycję mam od wspaniałego wydawnictwa Filia. Po prostu przekocham ich książki, <laughs> jeśli tak mogę powiedzieć. Tu był taki mały ciubeczek się mi uszkodził, ale jakoś to po prostu muszę przeżyć. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja już przeczytałam bardzo dużo książek autora, ale tą uważam za najbardziej niepokojącą. Czytając ją miałam ogromne nerwy i stres, bo autor przedłożył tu super, mega mocne napięcie, które celowo manewrując akcją wciąż tylko podkreślał i podkręcał. Zaczynało się dosyć niewinnie. Wpierw mamy tutaj suche fakty odnośnie treści, a następnie czytamy tu o bydlaku z Chełma, który jest w szpitalu. On w wyniku pewnych okoliczności chce udzielić wywiadu spalonej przez media redaktorce, która jakby tą opowieścią o, o nim, o tej całej oprawcy, chce ponownie wrócić na salony. Co się stało, że już tam nie jest, dowiemy się z jej opowieści. Ich rozmowę nagrywa, żeby nie pominąć tutaj żadnego szczegółu. I tu opowieść będzie się rozpoczynała trochę wzruszająco, ale nagle coś to przerwie. Następnie kobieta zmieni początek historii, a my będziemy w ogromnej niepewności, gdyż już wkręciliśmy się we wzruszające elementy historii, którą po prostu mają dokończyć później. Wejdziemy na tory też przeszłe, gdzie oprawca przytacza pewne wydarzenia, jakby działy się obecnie. I to wtedy popełnia pierwszy błąd i nie chce się bardziej upodlić. Rzuca pierwsze kłamstwo, które waży jego dalsze losy. Później tak się nad tym rozważał, czy, czy, czy dobrze zrobił, że tak zrobił, czy nie, ale jak to wyszło, już też Wam nie zdradzę. Ale historia naprawdę hipnotyzuje od pierwszej strony. Co ciekawe, znając myśli oprawcy, możemy w połowie spodziewać się prawdy, bo czy drugą połowę czytelnik dostrzeże, to po prostu zależy tylko od niego. Z pewnością nie da się jej odłożyć na bok, ale nie wiem, czemu miałam wrażenie, że po części tą historię już znałam. Nie mam pojęcia, dlaczego takie miałam myśli. No i, i czemu tak było do samego końca, to wciąż nie potrafię sobie odpowiedzieć na to pytanie. Nie wiem, jakbym przeżywała déjà vu, albo po prostu kiedyś żyła i on już, ktoś to po prostu <laughs> napisał. Wiecie, opowieść w książce niby jest jedna, ale została podzielona na sześć części, z których każda przedstawia inne wydarzenia z życia oprawcy. Co jakiś czas ktoś tutaj przerywa nam tą historię, a my złościmy się na tą osobę, która z przypadku, bądź czasem nie, przerywa właśnie w najgorętszych momentach, w których była aktualna opowieść. No powiem Wam, że Po prostu chwilami były na to wielkie nerwy, bo wiecie, już tu macie się dowiedzieć, co się dzieje, już gorąca sprawa i nagle buch, ktoś puka do drzwi i przerywamy historię. Można by było tylko po prostu odetchnąć. Wiecie, ja myślę, że książka nie jest wulgarna. Zachowanie bydlaka z Chełma wydaje się tu być autentyczne, ale to napięcie było naprawdę mega twarde i hipnotyzujące. Nie wiem, jakbym szła jedną drogą przez las, krocząc po kablach wysokiego napięcia, które co jakiś czas po prostu raziło mnie prądem. Ale szłam, żeby po prostu z tego lasu wyjść. Więc akceptowałam ten ból, bo tylko tak mogłam się z niego uwolnić. I właśnie takie miałam odczucia odnośnie tej książki. Zatem polecam ją tym, którzy lubią czuć, czuć adrenalinę, którzy lubią wielkie napięcie, którzy lubią się bać i, i lubią takie przerwniki w najgorętszych i najgorszych czasami momentach, gdzie po prostu już macie się dowiedzieć i uff, ktoś wchodzi, ktoś zapukał, ktoś coś powiedział. I musimy to na chwilę ominąć, przechodzimy do dalszej opowieści. Klękajcie narody, chwilami to po prostu myślałam, że padnę, że coś we mnie tutaj wybuchnie. No jak można się dowiedzieć najgorętszej ploteczki sezonu, nie kończąc jej? Także książka ma mega, mega wielkie napięcie. Bardzo Wam polecam, ale mówię, osoby, które nie mają cierpliwości, mogą się czuć źle, <laughs> bo dopiero na końcu wszystko się rozstrzygnie. Więc czytajcie i, i najlepiej niech Wam nikt nie przeszkadza, bo jeszcze jak, jakby ktoś Wam po prostu przyszedł i przerwał czytanie tej książki i tam byłoby przerwanie, to klękajcie narody, no nerwy jak nic. Mega opowieść, bardzo, ale to bardzo mi się polecała, <laughs> podobała, dlatego Wam ją po prostu polecam. I żegnam się z Wami, do usłyszenia. Pa, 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 pa.